Już jest prawie 22. Teraz jest wiele straszniejsze niż w poprzednim odcinku. Już jest ciemno. Wszędzie ciemno. O, bo tutaj zapalone światło. Jak wygląda na dworze. Ja. Wygląda, jakbyś był sam na drodze czy coś. Co tutaj porobić? Nie mam pojęcia. Dobra. Wygląda na to, że stałem sam na górze. Ale to nic. Przecież nic się nie stanie. Pokażę wam godzinę. Tyle. Dobra. Już jutro zaczyna się nowy dzień, więc pójdę sobie spać. Już zakończę to.